Witam serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będziemy otwierać skrzynki plus konkurs, więc oglądajcie do końca, a potem wam wytłumaczę, o co chodzi z konkursem. Jeden dobra, a teraz przejdziemy do konkursu. Otwieram skrzynkę z Robux i wszystkie Robux lecą do was, zależy ile się trafi. Szkoda, że tylko dziesięć Robuxów, ale jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i suba, a na koniku filmu powiem, jak wygrać. A teraz przechodzimy do Hero Zero, tam też mam skrzynkę.
jeden A zapomniałem o tych skrzynkach X D. jeden Teraz jest koniec. Ten i jak chcecie wygrać konkurs, to musicie zostawić łapkę w górę pod każdym nowym odcinkiem, subika i komentarz z nickiem i do wygrania dziesięć robuxów, a jak chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę, to może coś pomyślę.